Suchejcie, mało fto wiy, że to je żeleźniok, abo koza inaczyj. Sam było hasie, a sam wōngiel. I mimo że dōma były piece kachlowe, to we kuchni wedle pieca kachlowego stoł taki żeleźniok. Ale po jakimu ôn sam stoi w Muzeum Radia, panie Henryku?
A pani Stefanio, a czemu on stoł w takim centralnym miejscu tego śląskiego domu, ten żeleźniok?
No bo w kuchni my sie wszyscy trefili, jak babka nudle robili, to my sie sam na żeleźnioku te ôkrawki
z tych nudli piekli. A, widzi pani. Jak trzeba było z kimś podrzistać, albo się spotkać, albo pogadać.
Ja, to wedle żeleźnioka.
Dziecka też wedle żeleźnioka, bo tam było najcieplej,
nie? Kawa sam stoła, ale niy prawdziwŏ, ino takŏ zbożowŏ, niy?
Kawa sam stoła. Ja. Widzi pani, i tak to było.
Takie ôgnisko dōmowe, niy?
I jak przed wojną Stanisław Ligoń, który miał swoją audycję w Polskim Radiu Katowice, właściwie od powstania radia, od drugiego dnia świąt Bożego Narodzenia 1927 roku Ligoń miał już swoją audycję. Nazywała się Bery i Bojki. Wydawane także w formie książkowej, niezwykle popularne, ale to było beranie i bojanie po śląsku. I kiedy Ligoń uznał na kilka lat przed wojną, że nie da się już tylko bojać i berać i trzeba odnosić się do trudnych spraw, które działy się na pograniczu polsko-niemieckim, wtedy postanowił zmienić swoją formułę tej audycji. I audycja od tego momentu już nie nazywała się Bery i Bojki, tylko nazywała się Przy Żeleźnioku. To jest ta symbolika śląska, że przy tym żeleźnioku wszyscy się gromadzili. Tak jak później wszyscy gromadzili się przy radioodbiornikach, kiedy Ligoń rozpoczynał swoje beranie przy żeleźnioku. Dlatego też tutaj pod tym niezwykłym portretem Stanisława Ligonia w Izbie Muzealnej Polskiego Radia Katowice postawiliśmy tego prawdziwego żeleźnioka. Ja bym wolał gadać nie koza, ino żeleźniok.
A co to sam je? Bo to je takie zdjyńcie, tak choby aktor, niy?
No, Stanisław Ligoń, jak wrócił z Palestyny, gdzie spędzał lata wojny na emigracji w 46. roku, wtedy udał się do słynnego na cały Śląsk zakładu Fototrocha w Mysłowicach, no i zrobił sobie zdjęcie. Pani Trochowa ocaliła te negatywy i potem można było do nich wrócić. Ale proszę zwrócić uwagę, to były zdjęcia prawie że artystyczne.
Ja.
Wszyscy wielcy ówczesnego Śląska, no, za punkt honoru poczuwali sobie to, żeby pójść do zakładu Fototrocha i tam właśnie zrobić zdjęcie, a pani Trochowa wszystkie zdjęcia sygnowała, te portrety zwłaszcza, swoim podpisem. Tu zresztą mamy kilka pamiątek po Stanisławie Ligoniu. Niektóre są niezwykłe.
Dlatego, że na przykład, proszę zwrócić uwagę, tu mamy kryka od Ligonia.
No.
Prawdziwŏ kryka.
Kryka.
Kierą stary Ligoń się
Laska do tych, co niy wiedzōm.
Tak?
Kryka.
Ale też mamy worek. Z tym workiem wrócił Stanisław Ligoń z wojny.
Ja, właśnie, co to za worek
Jako żołnierz Korpusu Polskiego, Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie, czyli jakby to powiedzieć po naszemu, był u Andersa. No i wrócił z tym andersowskim workiem. Stanisław Ligoń, jego numer wojskowy, barwy białe i czerwone. No i potem jeden z jego wnuków, Andrzejek, pan Andrzej Sas-Jaworski, poprosił dziadka, żeby dziadek mu dał taki worek marynarski, mu się bardzo spodobał. No i pan Andrzej zachował ten worek i kiedy otwieraliśmy tę izbę muzealną, ofiarował go Polskiemu Radiu Katowice. To jest niezwykła pamiątka po naszym patronie. Przywiązuję do niej osobiście wielką wagę. Ale pozwoli pani, że jeszcze otworzę i coś pani pokażę.
No.
Skoro mówimy o emigracji. Wydanie jerozolimskie Berów i Bojek, Biały Kruk, 1944 rok, drukowane i wydawane z myślą o żołnierzu tułaczu w tejże Jerozolimie. Z pięknym, patriotycznym, wręcz rzewnym wstępem napisanym przez Stanisława Ligonia. I jak pani widzi, nakładem sekcji wydawniczej III Korpusu Polskiego, Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie. No niezwykła książka.
Bery i bojki
Bery i bojki wychodziły wiele razy.
Z Jerozolimy.
Ale to wydanie jest niezwykłe.
I co tam jeszcze
I jeszcze jedna rzecz. O, jest dużo rzeczy. Jest na przykład wizytówka Stanisława Ligonia, artysta malarz, kierownik sekcji teatrów ludowych. Wizytówka z czasów, kiedy nie było jeszcze radia, prawda?
No, w tych Truskolasach tam malowoł przeca, niy, te polichromie.
A to jest modlitewnik Stanisława Ligonia, który miał ze sobą w Palestynie. Niezwykła pamiątka, w której najprawdopodobniej był obrazeczek z Piekar, na podstawie którego Stanisław Ligoń w 1945 roku namalował kolejny wizerunek Matki Boskiej Piekarskiej dla ołtarza polowego reaktywowanego wtedy na Bliskim Wschodzie Pułku Ułanów Śląskich. Ten obraz dzisiaj jest w Muzeum Instytutu Tarnogórskiego, gdzie pan doktor Wroński gromadzi niezwykłe pamiątki po ułanach śląskich i to jest kolekcja, która rzuca na kolana. Tam jest oryginał tego obrazu. Natomiast ten modlitewnik kiedyś w radiu wnukowie Stanisława Ligonia ofiarowali arcybiskupowi Damianowi Zimoniowi. A on, kiedy był tutaj, w tym miejscu, 8 marca 2013 roku na otwarciu tej ekspozycji muzealnej, uznał, że lepiej będzie, jak on będzie tu przy tych ligoniowych pamiątkach i tu osobiście w to miejsce arcybiskup Zimoń go położył, a my o niego dbamy, bo to rzeczywiście niezwykła pamiątka.
No wiycie co, jŏ je richtig pod wrażyniym, ale tak na kōniec, boście padali, że możecie 5 godzin gŏdać.
O Ligoniu, tak.
Ja. Powiedzcie mi cosik, co jakbyście tak, bo wiycie, jak czowiek przeżyje życie, Ligoń już je przeżył, to zawsze idzie ô nim padać takŏ jedna rzecz, że ôn robiōł to a to, abo take mioł śmiesznostki, abo coś takigo niyzwykłego. Je takigo coś w jego życiu?
Wie pani co, życie Ligonia było tak barwne, tak bogate, bo przecież on był i artystą malarzem, był i działaczem kultury, i nauczycielem, i radiowcem, prawda, i pisał widowiska teatralne, jak chociażby Wesele na Górnym Śląsku, czy też widowiska dla dzieci, Jaka praca, taka płaca i tak dalej. On był człowiek orkiestra, jakbyśmy powiedzieli. Zasiadał w różnych gremiach, w Komitecie Honorowym Budowy Katedry, Muzeum Śląskiego, tworzył Towarzystwo Teatrów Ludowych, zresztą teatry ludowe były mu bardzo bliskie. Kiedy był w Mikołowie, to przecież przez kilka lat był prezesem słynnego chóru Harmonia. I można by tutaj dużo o nim opowiadać. Ale ja jego biografię prześledziłem, przestudiowałem. No tam jeszcze jest wiele rzeczy do odkrycia, jak sądzę, zwłaszcza te, które dotyczą jego pobytu w Palestynie i robienia niezwykłych rzeczy, pozytywnych oczywiście. To powiem tak, że w tej jego biografii trudno znaleźć jakieś rzeczy niegodziwe.
A ja niy pytałam ô...
Wie pani, i to jest tak, że on był człowiekiem, który miał jeden cel. Robić coś ważnego dla ludzi. Jemu ludzie byli niezwykle bliscy. On był kochany, Ligoń, prawda? Jak chodził po ulicy, to wszyscy: „Pan Karliku, powiedzcie coś”. A po wojnie, kiedy wrócił do radia, już nie na stanowisku dyrektora, no, bo wtedy już Ligoń był z innej bajki, prawda?
Tak, tak, no i ten Anders, nie?
No, dokładnie. Więc wtedy Ligoń zajął się jakby tą działalnością, która też była mu bliska, czyli tą satyrą. I wtedy powiedział pamiętne słowa: „Trzeba ludziom nieść radość, trzeba ją rozdawać pełnymi garściami”. A ja dopowiadam, no bo wtedy, w tamtych czasach, tylko tyle mógł.
Fakt. Piyknie wōm dziynkuja.
Proszę bardzo.